Cześć, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie, duelowcy. Ja jestem Kilgor, a to kolejny odcinek z Game Dev Tycoon. Dokładnie tak, kontynuujemy sobie naszą przygodę. No i. Ostatnio stworzyliśmy trzy gierki. Niebieskookiego Smoka, który był grą RPG i miał dobrą nawet notę, 6,5, całkiem solidną, co nie? Siódemeczkę miała gra Napoleonizm, czyli gra historyczna, no i była grą strategiczną również. No i wyszedł również taki gniocik, nie wiem jak go nazwać, złodziejaszek, złodziej akcja, no jego nota to 4,75, mogło być lepiej, no ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, co nie? Okej, złodziejaszek nam się sprzedaje teraz. Myślę więc, że... Okej, stwórzmy jeszcze nową grę. Mamy jeszcze jeden temacik tutaj. Zbrodnie. Zróbmy może symulację zbrodni na komputery PC. Nazwiemy to Kill. Po prostu. Połączenie dobre. Aha, czyli z poprzednich gierek mi tutaj pokazuje, że to jest dobre połączenie. W takim razie jak najbardziej, tym bardziej ją zróbmy, nie? Rozgrywka musi być na maksa, silnik trochę mniej, w ten oto sposób. Spoko, spoko. Ale mimo wszystko, niby gniot, ale jakoś się tam sprzedał, nie? Sztuczna inteligencja, projekt poziomów. No dobrze, zróbmy w ten sposób. Ciach, ciach. Elegancja Francja. Lokalne wiadomości. Cześć, jestem Caroline Richards z lokalnych wiadomości. Słyszałam pogłoski, że pracujesz nad kolejną grą i chciałabym przeprowadzić z tobą wywiad na ten temat. Znajdziesz dla mnie czas? No oczywiście, że tak. No, czyli teraz ta gierka stanie się nahypowana, nie? Będziemy mogli podbijać zaangażowanie widzów naszą grą, co jest fajne. No i w symulacji w sumie ja bym na grafikę również postawił. Zróbmy to.
Lokalne początkujące przedsiębiorstwo Kilgor Corporation stara się zaistnieć w branży gier komputerowych. Deweloper do tej pory wydał kilka gier, a teraz ciężko pracuje nad kolejnym tytułem. Właściciel firmy, pracownik w udzielonym wywiadzie powiedział, że kolejna gra ma stanowić ciekawe połączenie tematyki i gatunku zbrodnia symulacja. Będzie to nowość dla firmy Kilgor Corporation. No i cieszą się tam. Fajnie. Rozgłos nam rośnie. Ta gierka również wydaje się być całkiem spoko. O, złodziejaszek został wycofany ze sprzedaży. Okej, sprzedane egzemplarze 10 tysięcy. No i swoje zarobił. Swoje zarobił. Okej, 11 punkciorów w designie i 10 w technologii. Myślę, że spoko, nie? Do tego rozgłosy na poziomie ilu tam było punktów? A nawet nie wiem. Mniejsza z tym. Ważne, że był ten rozgłos. Rzućmy okiem. Piąteczka. Tutaj również czegoś tu brakuje. Czwóreczka może być. I szósteczka. Dziwaczna, ale dobra. Wiecie co? Róbmy raport jak najszybciej. No i super. Kolejna gra będzie na TES-a, tak myślę. Wydamy sobie gierkę na TES. Dobra, mamy raport. Pokaż się, panie raport. Dialogi w tego typu grze to mało ważny czynnik i połączenie platformy z gatunkiem świetne. No i fajnie. No i fajnie. Zajmijmy się teraz badaniami. Stwórzmy nowy temat. Sporty ekstremalne. Myślę, że to będzie spoko, nie? Zbadajmy sobie sporty ekstremalne. To będzie gra akcji wydana na TES, czyli konsolę. Myślę, że to będzie całkiem spoko połączenie. Zróbmy więc tak. Twórzmy nową grę. Wybierzmy temat sporty ekstremalne, gatunek, akcja, platforma, TES. Oczywiście wykupujemy za 80 tysięcy, stać nas. I nazwiemy to Skok na Kuribo. Proszę bardzo, skok na Kuribo. Połączenie świetne. No i jeszcze lepiej dla nas, nie?
Ciach, ciach, dwa bąbelki wpadły, silnik na maksa, rozgrywka trochę mniej, tego. Pyk, pyk, pyk. O, już pierwszy błąd się pojawił. No i nie czaochraj się po tej grzywie. Ile nam zarobił kill? 62 tysiące. No niby sporo, nie? Niby sporo. Okej, zróbmy w ten oto sposób. Zobaczmy, czy skok na Kuriboh zawojuje rynek. Ja mam nadzieję, że tak. Mam wielką nadzieję nawet, że tak. No, bo gotówka nam zaczyna kruszeć. Ale mamy tutaj ogromny skok technologiczny, jeżeli o to chodzi, nie? Ja ciebie, rekordzik jak nic, 17 punktów. Bardzo dobra gierka nam się szykuje. Ciach, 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 kolejny poziom. Wydajemy. No i recenzje. Jakie będziemy mieć recenzje tej gierki? Widzieliśmy już lepsze. Auć. Widać potencjał. No spodziewałem się minimum jakiejś siódemki. A tu proszę. Szóstka. Nawet nie, 5,75 chyba. Zobaczmy. Tak, 5,75. To ta gra nas wyniosła 56 tysięcy. Zobaczymy, ile zarobi, nie? No nie, no zarobić to zarobi, to sporo. Okej. Sprawdźmy raport. Dialogi w tego typu grze to zupełnie nieistotny czynnik. Okej. Jakie mamy tutaj badania? Moglibyśmy stworzyć własny silnik gry. Ale czy nie jest na to za wcześnie? Stwórzmy może jeszcze jedną gierkę, co? Myślę, że tak. Stworzymy jeszcze jedną grę i później pomyślimy nad stworzeniem silnika. Okej, jeszcze jedna gra typu fantasy, RPG. PC ma bardzo mały udział w rynku. Tak sobie teraz myślę, TES, nie? Jakąś gierkę na TESa by trzeba było stworzyć.
RPG na Tesa? Ha. Albo może gra przygodowa, co? Na Tesa. Historyczna gra przygodowa. Okej. Nazwijmy ją Przygody Giga Ga Ga Gigo. O. <laughs> Bardzo dobra nazwa. Najlepsza na świecie. A jeszcze dodamy przedrostek pana Giga Gaga Gigo. Koszt 40 tysięcy. Hu, hu, hu. No okej. No okej. Próbujmy. W grze przygodowej silnik nie będzie praktycznie w ogóle nam potrzebny. Myślę, że opowieść i zadania będą spoko, nie? Bo to jest w końcu gra przygodowa. Rozgrywkę również sobie powiększymy trochę. Niech nasz pracownik tutaj, prawda, pracuje. Dialogi będą bardzo ważne. Sztuczna inteligencja mniej. Zróbmy w ten oto sposób. Okazała się wielkim sukcesem. Liczba sprzedanych egzemplarzy przekroczyła oczekiwania. Jeden z klientów powiedział: uwielbiam gry na konsolę TES, a granie przy użyciu kontrolera jest o wiele przyjemniejsze niż za pomocą klawiatury. No, my tworzymy teraz gierkę właśnie na TES-a. Miejmy nadzieję, że się sprzeda. I to całkiem fajnie, nie? Wiecie co? W grze przygodowej myślę, że projekt świata powinien być na wysokim poziomie i grafika również. No nie wiem, to są moje, prawda, spekulacje. Miejmy nadzieję, że mam rację, nie? Rekordzik w designie? Fajnie by było, nie? Przyciąć jakiś tam, wiecie, rekordzik, jeżeli chodzi o design. Kończymy. Ciach, ciach, ciach. Oczywiście, nowy rekord. No i bardzo fajnie. Wydajemy grę. I co dalej? Sprawdźmy sobie recenzję naszej gierki. Siódemeczka, piękna.
Dalej szósteczka, widać potencjał. Ósemka, bardzo przyjemna. No i kolejna siódemka, miłe doświadczenie, All Games. Mega sprawa. Zróbmy raport. Nasza gra ogólny poziom siódemki trzyma, więc wow, nie? Najlepsza, jeżeli chodzi o gry wypuszczone do tej pory. Skok na Kuribox zarobiło 155 koła. O? Czyli przygody pana Giga Gaga Gigo mogą czasami przebić, nie? Jeszcze bardziej ten zarobek. Historia przygodowa to dobre połączenie. Dialogi w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. I połączenie platformy z gatunkiem złe. Na Tesa nie powinny wychodzić gry przygodowe. To ci dopiero niespodzianka, nie? Okej. Stwórzmy sobie nasz pierwszy nowy silnik gry. Mamy sporo tych punktów badań, nie? Więc jakoś to nas nie zaboli. Przygody pana Gaga Giga Gaga Gigo, prawda, zarabiają. Najnowsze badania pokazują, że coraz większa różnorodność urządzeń do grania kreuje rynek pod bardziej zróżnicowane gry. Niektóre platformy są bardziej popularne wśród młodszych graczy, podczas gdy inne są skierowane do nieco starszych odbiorców. Coraz więcej twórców gier wkracza na rynek. Można więc oczekiwać, że skierują swoje dzieła do określonych grup wiekowych. Otóż to, grupa docelowa, nowy projekt badawczy. Za chwilkę go sobie zbadamy. Dokładnie, my już zaczęliśmy tworzyć swój własny silnik. Samouczek w grze, dźwięki monofoniczne. Okej. Hojojoj. No mamy tutaj kilka badań, nie? Na początku na pewno zbadajmy grupę docelową. To jest zupełny priorytet, nie? Ciach, ciach, ciach. Dobra. Nasza gra została wycofana ze sprzedaży, więc pora trzasnąć jeszcze jedną.
Chociaż, wiecie co, wstrzymajmy się z tym. Zbadajmy sobie samouczek w grze i stworzymy swój własny silnik, nie? Skupmy się może na razie na tym. Tutaj mamy, z finansami stoimy jak najbardziej. Fajnie. Dźwięki monofoniczne również sobie zbadajmy. Rachunki, kurczę, 8000 co miesiąc, czy nawet co tydzień. Wena potwierdziła dzisiaj niedawne pogłoski. Dokładnie, za chwilę się pojawi nowa konsola na rynku. Tworzymy swój własny silnik, nazwijmy go Red AV1. Myślę, że to jest całkiem spoko nazwa, jeżeli chodzi o silnik. Opowieść zadania, zapis gry, samouczek w grze, dźwięki monofoniczne. Ej, ale ten silnik to nas trochę wyniesie. Ha. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Panie kapralu. No dobra. Miejmy nadzieję, że uda nam się odbić, prawda, z tego dołka. 11 tysięcy nam tylko zostało. Ale jesteśmy technologicznie do przodu, nie? Pyk, pyk, pyk. Ciach, silnik gotowy. No dobra, więc stwórzmy grę. Stwórzmy grę na naszym nowym silniku. Jaki damy temat? Myślę, że fantasy. Fantasy jest chyba skierowane do wszystkich, nie? Tak mi się wydaje. Będzie to gra RPG na platformę. Zróbmy na TES-a. Na razie TES się dobrze sprzedaje, nie? I nazwiemy ją... Jaka może być jeszcze gra fantasy RPG? Oto jest pytanie, czekajcie. Coś ze smokiem na pewno, nie? Nazwijmy Cave Dragon. Po prostu. Ciach, ciach, ciach. Gra skierowana do wszystkich. Dalej. Huh. Dobra, zadłużamy się. Trudno.
To będzie hit. Wierzę w tą grę. <laughs> Wierzę w tą grę. Liniowa fabuła, zapis gry, samouczek w grze. Jak najbardziej. Ciach. Hu. Widzę, że masz problemy finansowe. Dobra, bierzemy od banku pożyczkę. No niestety. O nie! Wena zadebiutowała. Średnio. No dobra. Przyjmiemy to na klatę. My tworzymy na Tesa, nie? Rynek się podzielił. Mniej zarobimy. Niestety. No niestety. Projekt świata na maksa, grafika tak, no i dźwięk trochę mniej. Ale zrobimy sobie dźwięki monofoniczne. Okej. Ciach, ciach, no ta gierka może czasami być hitem. Wow, 21 punktów designu. No i ciach, wypuszczamy. Nowy rekord, jeżeli chodzi o to, wydajemy grę. Pierwsze recenzje Cave Dragona. Ósemeczka, konkretny szpil. Miłe doświadczenie. Dziewiąteczka, wyjątkowa gra. No i super, to będzie hit. To będzie hit. Ale, jeżeli ten film również jest dla was hitem, wiecie co macie robić. Zestaw dobrego duelowca jest zawsze mile widziany. Cześć i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.